Cześć kochani, dzisiaj nagrywam wam historyjkę, tak naprawdę tworzymy postacie do nowej historyjki z Toca Boca. Więc będziemy tworzyli nowe postacie i niedługo zacznie się już pojawiać, już za kilka dni zacznie się pojawiać nowa historyjka. Dobra, więc najpierw idziemy do edytora postaci, by dodać nowe postacie i usunąć przy tym stare. <clears throat> Usuwamy tutaj stare postacie. Usuwamy, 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 <laughs> usuwamy i dalej usuwamy. I jak usuniemy już postacie, to wtedy po prostu normalnie, yy, normalnie po prostu już tworzymy nowe, <laughs> tak, nowe już po prostu wtedy tworzymy, więc czekamy dalej. Dobra. Okej. Mamy, teraz usuwamy już ostatnią postać i tworzymy nowe, dobra. Klikamy i dobra, zacznijmy od początku. No dobra. Najpierw stworzymy dorosłą osobę, ale muszę, pomyśl muszę pomyśleć, czy to będzie mama, czy tata. Czekajcie, najpierw, najpierw zrobimy w sumie brwi po prostu. E, nos wybierzemy takie w ogóle funkcje, a potem jakby dopiero mm, pomyślę, czy najpierw chcę zrobić mamę, czy najpierw chcę zrobić tatę. Em, dobra, mamy już nosek. Teraz musimy wybrać twarz. W sensie jakby oczy, nie twarz, tylko oczy. E, dobra, czekajcie. Hmm. Do... Dobra, to zrobię, dobra, zróbmy najpierw mamę, potem zrobię jakby tatę. Dobra, musimy trochę jaśniejszą skórę. I robimy. Dobra, teraz muszę wybrać jakieś włosy. Nie mogę zdecydować na żadne włosy, więc będzie to dosyć trudne. No dobra, niech będą takie brązowe, ale brwi muszę jeszcze przy tym zrobić brązowe. Dobra, tutaj. E, dobra, teraz jakieś ładne... Wydaje mi się, że chyba sukienkę wezmę jakąś. W sensie dlatego, że po prostu tak najbardziej mi się kojarzy, jakby nie obrażając nikogo, ale po prostu chyba bardziej wydaje mi się, że rozumiecie, sukienkę wezmę. Ale czekajcie, muszę jeszcze znaleźć, bo może znajdę coś jakby, co mi się bardziej podoba, więc czekajcie. Ehm, dobra, czekajcie, gdzieś tu widziałam kiedyś taką ładną sukienkę. Ehm, hmm. Czekajcie, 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 czekajcie. Może to? Albo tą sukienkę, tą zawsze sukienkę wybieram. Dobra, no niech będzie ona. Dobra, teraz bierzemy inne włosy. Chyba wezmę takie długie, takie, taką, ale jakby nie grzywką, ale czekajcie, gdzie to są te włosy? Nie te, wezmę chyba te, albo jeszcze czekajcie, jeszcze były takie chyba jedne gdzieś. O właśnie te, no dobra, nie wezmę, wezmę w sumie te. Na razie, dobra.
Eee, okej. Dobra, teraz może jakieś okulary czy coś, chociaż nie wiem w sumie, czy będę brała jakieś dodatki, bo raczej nie używam. Nie zakładam jakby nigdy jak-, jakichś dodatków. No ale wiadomo, mogę przejrzeć, bo może coś jednak w sumie wybiorę, więc patrzymy. Dobra, chyba jednak nic nie wybieram. Tak mi się wydaje. No po prostu nie mam pomysłu, żeby coś wybrać ani nic, więc no. Dobra. Weźmiemy to. Okej. Dobra. Teraz zaczniemy tworzyć tatę na przykład. Dobra. Okej, więc najpierw muszę wybrać y, kolor, jakby, dobra, może najpierw wybierzmy ten kolor skóry albo kolor włosów. Nie wiem, nie wiem w sumie co najpierw wybiorę. No zobaczymy w międzyczasie. Najpierw chyba... Hmm. Albo a może włosy, dobra. Najpierw chyba wybiorę włosy. Okej. No myślę, że może być tak. Dobra. Mm, dobra. Okej, muszę jeszcze nos zmienić mu, bo na pewno taki duży nos nie zostanie, więc... Dobra, ale to zaraz zmienię. Dobra. Mm, dobra. Okej, czekaj, za-, dobra, ubranie później najwyżej mu dodam. Dobra, nie, dam od razu teraz, bo potem o tym zapomnę i tata będzie miał takie ubranie. A w sumie nikt by nie chciał, żeby tata miał takie ubranie, więc wiecie. Dobra. Yy, trzeba wybrać ubranko. Dobra, niech będzie to. Czekajcie, a może to? To z tymi tam? Dobra, niech będzie to. Dobra, teraz stworzymy dziecko. Ale nie wiem jeszcze w jakim wieku to dziecko stworzyć. W sensie, czy w tym takim jakby... Hmm, nie wiem, nie mam pomysłu. Mm. Mm, czekaj, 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 czekajcie. Chyba, że w tym... Bo nie mam pomysłu, jakie dziecko mogę wziąć, w sensie, żeby w jakim wieku... Dobra, niech na razie... Dobra, na razie wezmę małe. Jak coś, to potem to się zmieni. Dobra. Okej, dobra, tutaj mamy już brwi. Kolor. Jeszcze trzeba nosa i tego wszystkiego dobrać. Dobra. Okej. Eee, dobra, tutaj mamy to. Eee, dobra. Teraz może jakieś włosy.
Mm. Nie wiem, czy jeszcze zrobię dziewczynkę, ale wydaje mi się, że chyba zrobię dziewczynkę, albo w sumie chłopca. Dobra, niech będzie... Hmm. Yy, dobra, niech będzie dziewczynka. Dobra, teraz jakieś ubranie jeszcze trzeba wziąć. Nie mam pomysłu, jakie mogę jej wziąć. W sumie chyba to bardziej lepiej pasuje. Dobra, może teraz dodam jeszcze jakieś dodatki. Typu jakieś, no, w sensie nie okularki, ale bardziej jakąś opaskę, czy coś to miałam bardziej na myśli. Chyba że smoczek albo plasterek, coś tego typu bardzo chciałabym jej dodać. Tylko dobra, nie będzie ten smoczek, dobra. Teraz robimy na przykład starszego syna albo starszą córkę. Nie mam jeszcze pomysłu, ale to potem. Dobra, robimy. Niech będzie takie, miał włosy. Dobra. Okej. Niech ma teraz tego tutaj, tak? Te włosy inne, żeby... Inne niż tata, żeby miał. Dobra. Okej. Dobra, i teraz jeszcze... Dobra, okej, jest okej. Dobra, teraz może starszą córkę czy coś. Teraz może w sumie starszą córkę zrobię. Dobra. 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 Ale czekajcie, nie wiem, jaki kolor włosów w sensie zrobić. Dobra, najpierw wybierzmy kolor skóry. Albo kolor brwi. Dobra, naj, chyba najlepiej na początku zrobić kolor nosa. Po, I ogólnie w ogóle jak ten nos ma wyglądać. Potem kolor brwi. Teraz kolor włosów i potem kolor... A nie, w sumie kolor skóry mam dobry. Dobra. Teraz włosy. Dobra, najpierw jeszcze oczy zapomniałam. Yy, I teraz będziemy, wybierzemy włosy. Raczej wydaje mi się, że zrobię dziewczynkę. Chociaż w sumie... Hmm. Mam zagwozdkę wielką. Bo w sumie, a może zrobić chłopca? Hmm. Dobra, niech będzie dziewczynka. Dobra. Teraz trzeba jakieś ubranie wybrać. Dobra.
Może w sumie niech będzie to. Jakby nie jest jakieś najbrzydkie, najbrzydsze, więc chyba w sumie może być. I może jeszcze jakieś dodatki, czy coś tego typu też można byłoby jej ym, dodać. Tak, można byłoby jej dodać. Dobra. Jeszcze patrzę, czy tu nie ma nic innego. Jakiegoś w sensie ładniejszego ubrania, żeby je zamienić, ale to jest jakby ładne, więc chyba raczej nie będę nic innego, na nic innego po prostu zamieniać. Dobra. Tu ubranko. To niech będzie to. Okej. Dobra. Teraz chyba dodam jej jakieś dodatki tego typu, na przykład jakieś opaski, spinki, okularki, czy coś tego typu. Albo jakąś czapkę. Nie wiem w sumie. I dobra. No co, jeszcze poczekać. Może jeszcze kogoś dodam? Nie, dobra. Przechodzimy już teraz raczej do domku chyba. Chociaż w sumie. Dobra, najpierw trzeba tutaj ich trzeba wziąć wszystkich. Dobra. Niech oni sobie najpierw zrobią zdjęcia, bo potem je powieszę w domu. I kolejna po prostu historyjka już będzie jakąś tam przeprowadzą tego domu, więc już kolejną możecie wyczekiwać y, historyjkę. Po prostu będzie polegała na tym. Dobra. Yy, dobra. Trzeba brać jakiś jakby blok z tyłu za nimi. E, może niech będzie to w sumie ten czarny, jest ok, więc dobra, niech będzie. Jeszcze dzieci. Dobra, wy jeszcze. Dobra. I teraz jeszcze oni z małą jakby musieliby mieć zdjęcia. Dobra. I teraz może jeszcze jakby mama z rodzicami, jakby syn z córką, czy albo sama córka w sumie też niech będzie. Dobra. Niech tak będzie. Dobra, jeszcze tutaj ją dodam. Okej. Dobra, może teraz właśnie z, cór- z siostrą, niech ona będzie. Dobra, tu jej dam to do ręki. On potrzyma jeszcze jakby swoje. Yy, dobra. Okej. No dobra, w sumie ja już będę raczej kończyła historyjkę, więc dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i pa pa!